Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej uciekinierki. Tutaj mi jakieś się powiadomienia pokazują, ponieważ Zuzia sobie właśnie jadła, ale Karola, słuchajcie, gdzież jest ten Karol? No, pokaż się, o tutaj biegnie. Karol biegnie, ponieważ, y, no powiedziałam mu tak powiedzmy, żeby troszeczkę nam pozbierał, jest trochę zły, ale tak bardzo, no trochę mu się chce jeść i kąpać, ale nie jest jeszcze tak źle. W każdym razie dużo już pozbierał, także chciałam Wam pokazać, że teraz mamy osiem tysięcy cztery. Ja posprzedaję wszystko, co on ma w wyposażeniu, żeby nie było po prostu nudno i zaraz się do Was odezwę. Karol już skończył, wraca, idzie się kąpać, ale tutaj Zuzia właśnie gotuje nam jakieś śniadanko, jakieś jajka chyba na toście. I co tu jest? Monika znowu? Monika, jesteśmy teraz na wczasach. Miesiąc miodowy, podróż poślubna. Gotowe? I jeszcze. Ojej, ojej. O, wreszcie. I mamy dziewięć i pół... Boże, co ona się tak szaleje. dziewięć i pół tysiąca i na pewno nam się te pieniądze przydadzą, ponieważ dzisiaj będzie poród i dzisiaj na pewno będziemy musieli zrobić jakiś pokój dla maluszka. Jedzonko gotowe, weź sobie porcję. Weź porcję i Karol później... Te, o, Karol już idzie. Przyszli tutaj jeść na tarasie, może sobie tutaj usiądziesz. Usiądź z tym jedzonkiem. Ja wiem, że bardzo się Wam podobał ten domek. Pytaliście mnie wiele razy pod poprzednim filmem, jak ten domek się nazywa, czy jest w galerii. Ja go nie zrobiłam, słuchajcie, więc nie będę go zapisywała u siebie. Czasem zapisuję jakieś zmodyfikowane wersje, kiedy dużo zmienię, ale tutaj nic praktycznie nie było zmieniane, więc też nie daję sobie prawa do y, udostępniania go, ale napiszę Wam w opisie pod tym filmem, jak ten domek się nazywa, także będziecie mogli sobie go odnaleźć w galerii. I co tam, Zuziu, właśnie robisz? Zjadaj, Karol też zjada i myślę, że jeszcze tutaj chwileczkę popędzimy, ale myślę, że zrobimy sobie poród dzisiaj tak wyjątkowo w szpitalu, a następnie udamy się do naszego domu właśnie zrobić pokoik dla dziecka. Zuzia leci do kibelka, w tym czasie nasz Karol może by tutaj jeszcze, słuchajcie, rozpalił to ognisko. Tutaj sobie jeszcze może posiedzimy, może jeszcze troszeczkę popływamy. On jest w ogóle bardzo, jak widzicie, flirciarski ten nasz Karol. Tutaj coś się dało takiego romantycznego. Relaksuj się, otocz ramieniem, zobaczcie, Zuzia, ale coś tam, hmm, przerwałam ci w czymś. W każdym razie właśnie tutaj marzą o tym, żeby troszeczkę razem e, pobyć, jakieś flirty widzę, także jak najbardziej. Dlaczego nie? Tylko szkoda, że nie jesteście tak, wiecie, w wersji, e, w wersji plażowej. No to może się przebierzemy, słuchajcie. Już tam naklikałam, żeby się przebrali. Serduszka w ogóle lecą, także widzicie, to jest jedna z takich par, jedyna z takich par, którą ja gram, która jest naprawdę prawdziwie zakochana w sobie. O, widzę, że już bardzo jest zmęczona, słuchajcie, tym yy, No to miło, nie miłością, tą ciążą, Boże, pocałuj, tak. Całujcie się. I, i właśnie, o jaki wielki brzuch. Piszecie mi, czy pogram nimi dłużej, bo chcielibyście zobaczyć więcej takiej właśnie miłości, zwyczajnego życia, nie tylko jakichś problemów, więc powiem wam, że ja bardzo chętnie. Ale jest tyle nowych serii, które chciałabym rozpocząć, że nie wiem, jak to pogodzić. Co tam się będzie jeszcze działo? Rozmawiaj. Dobrze, więc niech oni tutaj jeszcze troszeczkę się pocałują. Zobaczcie, jakie Zuzia ma oklapłe piersi. Trzeba będzie to poprawić. <laughs> Koniecznie. E, znowu ci się chce siku? Nie wiem. Mam wrażenie, że Zuzia... A coś ohydnego. Mm, to przepraszam. Już niedługo wracamy. Co wy tam? Żeście sobie barabara, zobaczcie, sami sobie kliknęli. Sami sobie po prostu uzgodnili, że będzie barabara. Ja myślałam, że będzie pływanie, a tu barabara. No czyż oni nie są rozkoszni? Czyż to nie jest szczęśliwa taka para, wiecie, po prostu zakochana w sobie? Żadnych problemów raczej. Już po wszystkim. Oj, ale żeście wyskoczyli. To tak, stop na chwilkę. Zuzia, ty się przebierz na nowo. Stroje. Zmień strój. Strój kąpielowy. I Karol również niech się przebierze, ponieważ chciałam jeszcze na dole iść troszeczkę popływać i też właśnie chciałam zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. Więc chodźcie może tutaj na dół, pod ten, tutaj koło, może tutaj sobie podejdźcie razem. I może zrobimy sobie, słuchajcie, co? Fot, zrób zdjęcie z Karol Maciejak. Także wyjmujcie iPhone'a. Gdzie ty tu weszłaś, Zuzia?
Shiloh Aviva.
I będzie fota.
Maya.
Fota jest taka, w sumie możemy sobie zrobić, ale wiecie co? Trochę szkoda, o, brązowe brwi i czarne włosy, nie zauważyłam tego wcześniej. Mm. Szkoda, że nie widać właśnie tych fajnych tam terenów z tyłu, to spróbujemy zrobić sobie jeszcze jakieś inne. Teraz podeszli tutaj, więc spróbujemy jeszcze raz. Jak na złość teraz <laughs> w tę stronę stoją, nie przy wodzie. Ale już dobra, niech będzie. Widać to jakieś plaże, jakieś skałki. Myślę, że tutaj naprawdę ślicznie wyszli, więc sobie też zrobimy zdjęcia i może to powiesimy w domu, zobaczymy jeszcze. Teraz będzie w tę stronę, widzę. I no, teraz widać trochę wody. O, to też jest śliczne. To mi się chyba najbardziej podoba. No nie wiem, chociaż trochę tej wody widać, wiecie o co chodzi. Jest jakieś wspomnienie wakacyjne. Dobra, słuchajcie, Zuzanna śpi, ale Karol czuje się dosyć dobrze. Wiem, że on lubi takie, wiecie, różne skoki tutaj do basenu, więc niech tutaj jeszcze przyjdzie skok do basenu. Nie wiem, przewrót w tył. Wiecie, niedługo Karol będzie tatą, nie będzie za bardzo czasu na to, żeby po prostu chodził na takie rzeczy, więc niech się teraz nacieszy i będzie skok. I ogólnie Wam powiem, że mój plan zakłada, bo wiecie, w challenge'u miało być tak, że Zuzia będzie miała Dwójkę dzieci. I wtedy się challenge cały zakończy, więc na pewno jeszcze jedną ciążę zobaczymy. Chyba że się urodzą bliźniaczki. No chodź, spróbujesz jeszcze raz, może teraz na bombę. I myślę sobie, że Zuzia pójdzie się realizować, wiecie, po prostu jako lekarz, bo miała iść do pracy jako lekarz. Natomiast nasz Karol będzie się zajmował dzieckiem w ciągu dnia, ponieważ on jest taki wolny duch, on by nie chciał chodzić do pracy, on będzie się <laughs> zajmował raczej domem i ćwiczył oczywiście grę na gitarze, więc może tutaj sobie podejdzie i poćwiczy trochę grę na tej gitarze, bo wiecie, on miał po prostu, no właśnie, może ćwicz, miał, wiecie, być po prostu szalonym, sławnym gitarzystą, a zatrzymaliśmy się na tym, że Karol ma szósty poziom gitary, więc no wypadałoby Karola nauczyć na ten dziesiąty poziom. Jest już coraz lepiej, ale wciąż mogłoby być lepiej. I zaczął nam się poród, słuchajcie, zaczął się poród. Zuzia zaraz pęknie z niecierpliwości, by zobaczyć swoją nową pociechę. Pokaż nam się, Zuziu, myślę, że pojedziemy do tego szpitala. Zdecydowanie tak, więc zobaczymy, czy da się kliknąć na nią. Więcej opcji. Urodź dziecko w szpitalu. Dołączmy. I zabierzemy ze sobą oczywiście naszego męża Karola. I jesteśmy, słuchajcie, szpital w Wierzbowej Zatoczce. Karol panikuje. Karol, przebierz się może w strój normalny, w jakiś codzienny strój, no bo tak może nie wypada. Przebierz się. A Zuzia tutaj, z tego co wiem, o, idzie jeszcze jakieś śmieci wyrzucić. Może się tutaj zgłosić do, do recepcjonisty, tak mi kiedyś pisaliście. Zgłoś się w recepcji, więc chyba tak to można zrobić. Ona się zgłosi w recepcji. A gdzie ten, przepraszam bardzo, mężczyzna sobie poszedł? Mhm, chyba przyszła jakaś zmiana, jakieś zastępstwo. No to teraz sobie zrobimy. Jakaś taka młoda lekareczka, bardzo miła. Zobaczymy, jak to ma na imię, znaczy wygląda miło. Mm, Rieko. No hej, zgłośmy się w recepcji właśnie i będziemy rodzić. Karol, ty też tutaj gdzieś podejdź, koniecznie, obejmij. Tak, kochany, obejmij swoją małżonkę, bo już niedługo dosyć trudne, ale szczęśliwe chwile na nią czekają. I co tam, przyjęła cię już ta? A coś tu jest taka nieswoja, nie wiem dlaczego. Aha, <laughs> idzie lekarz. Karol, ty też chodź. Wyrzuć zepsute jedzenie. No wiecie co? Chcę zobaczyć, do której sali wejdzie. Do tej, więc chodź tutaj, Karol, chodź tu koniecznie. Czy jakaś interakcja? Za bardzo to nie, więc chociaż tutaj podejdź, żebyś był świadkiem tego, co się tutaj będzie działo. I będzie się Zuzia kładła. O Jezu!
Będziemy to obserwować z góry, zobaczcie. Wow. Wygląda to trochę strasznie. Mina jest straszna, w ogóle co tu się dzieje, coś strasznego. Karol, widzę, że panika przyszłego rodzica. Zobaczcie, jak to wygląda. Spanikowany Karolek. <laughs> Ale już niedługo, myślę. W sumie nie myślałam jeszcze nad imieniem dla naszego dziecka, ale jeżeli oglądacie Uciekinierkę od początku, to wiecie, że dziewczynka. I właśnie zapomniałam sprawdzić. Ale najwyżej zmienimy, ale wydaje mi się i w ogóle to musimy zmienić nazwisko naszej Zuzi, wiem o tym, na Maciejak. Więc dziecko już będzie nazywało się Maciejak. Jeżeli pamiętacie, oglądacie od początku, Zuzia miała rodziców i ci rodzice niestety nie żyją, więc ja postanowiłam, że damy dziecku imię albo po babci, albo po dziadku, więc chyba to była Emilia. Nie jestem pewna, więc zapiszemy sobie Emilka. Wiem, że mamy też, później sobie zmienimy najwyżej na Emilia, kiedy będzie większa. Na razie mam Emilkę. Wiem, że mamy Emilię w Wyzwaniu Królewskim i to się może mylić, ale żeby tak wejście było po prostu miło, z sentymentem, to będzie na imię miała Emilka. Gotowe. A ja się upewnię, czy tak miała na imię, tak, Emilia. A ojciec? O, już tam jest nasz bobasek. Wiem, że niektórzy pisali, że fajnie, gdyby były bliźniaki, albo, albo, oj, ważna chwila, a ja mi przejechała kamerka, przepraszam serdecznie. E, że fajnie by, gdyby były bliźniaki albo trojaczki, ale niestety nie było, ale też bardzo fajnie. A tatuś miał na imię Michał, więc może nam się urodzi synek. Zobaczymy. Dobrze, nasze dziecko jest już w domu, niestety same nóżki. Co tam idziesz robić z Karolem? Objąć się. Dumni rodzice. <laughs> Aż się powiem wam, cieszę razem z wami. Ojej! I Karol co postanowił zagrać? Improwizuj muzycznie. I niestety mu ekran ładowania przerwał. I jesteśmy już w naszym domku. Nasza Emilka gdzieś tam pewnie leży, nie wiadomo gdzie. No właśnie. Także zatrzymajmy. I tutaj sobie zrobimy pokój dla naszej Emilki. Mamy tutaj wolny pokój ten i ten, ale myślę, że sobie zrobimy może na początek ten. Chociaż sama nie wiem, za chwilkę nad tym pomyślimy. Zobaczę, czy są jakieś plony. Nie za wiele, w ogóle nie są suche. Kto nam to podlewał, nie mam pojęcia. Powiem wam, że troszkę się stęskniłam już za tym domkiem. Mm, tak, nasza mamusia, czy ty jesteś zmęczona? Chyba nie, właśnie, bo po porodzie w szpitalu wszystko jest na full. Karol natomiast, no tak, powiem wam, troszeczkę już jest zmęczony. Tutaj panika przyszłego rodzica, także troszeczkę spanikował, ale mam nadzieję, że się właśnie cieszy. Więc zobaczymy sobie, czy mamy coś jeszcze w lodówce. Trochę jest tych rzeczy, jeszcze się nie zepsuło, więc weź sobie porcję. Przy okazji tutaj rozmnożymy jeszcze szybciutko żaby i wpuścimy już ich do środka. Jak się tylko zapali światło, słuchajcie, to ja tutaj postaram się te zdjęcia nam tutaj przywiesić. O właśnie. I tutaj mamy, zobaczcie, co autentyczne świadectwo urodzenia. Także tutaj powiesiłam nam to zdjęcie, jeszcze może szybciutko zmienię kolor, kolor ramki.
Więc zmienimy sobie na białą również. I powiesimy sobie ten akt urodzenia tutaj może w tym pokoju. I to będzie pokój właśnie tego dzidziusia, czy raczej w ro-, może wiecie, że sobie powiesimy w pokoju rodziców. To będzie takie urocze, że ona sobie to powiesi tak na pamiątkę, tylko może z tej drugiej strony. Tu nam powiesiłam, nie wiem, czy to ładnie, czy to brzydko. Mi się podoba, że właśnie ona sobie budzi się i widzi, <laughs> widzi ten akt urodzenia i się cieszy, zanim zdąży pójść do pokoju dziecka. Także zajmiemy się teraz właśnie urządzaniem tego pokoiku, tylko tutaj zrobię jeszcze włącz to światło i będziemy sobie tutaj, może nie to światło, tylko to pomieszczenie i będziemy sobie tutaj właśnie robić jakiś malutki pokój dla dzidziusia. To jest dziewczynka, więc może tak na różowo. Na razie wiecie, to będzie bardzo mała dziewczynka, <laughs> więc tak naprawdę e, no taki jakiś mały, zwykły pokoik. Wiecie, że urządzanie to nie jest moja ulubiona rzecz w Simsach, ale postaram się, żeby jako tako to było. Kochani, mamy na razie coś takiego. Póki co tutaj myślę sobie jeszcze zrobić zdjęcie temu dziecku i powiesić tutaj na ścianie, tylko że na razie widzę, że będzie płacz. Więc chodź Zuzia i może tutaj nakarmisz piersią i przytulisz, przytul i może, nie wiem, rób głupie miny. Także tak wygląda pokoik. Co? Nie da się podejść? Hmm, no nie, czyli coś mamy, coś mamy nie tak w tym pokoju. Teraz będzie chyba lepiej w tę stronę. Słodziakowo. Może teraz, a teraz będzie mieć ten piksel, to może za chwilkę byś tutaj jeszcze to dziecko przytuliła i Karol nam zrobi zdjęcie i powiesilibyśmy sobie na ścianie, także chodź tutaj, Karol. Także tak to wygląda, nie ma szaleństw z tym pokoikiem, ale wiecie, to jest tymczasowe, niedługo dzidziuś urośnie i wiadomo, wtedy będzie miała <laughs> normalne łóżeczko i tak dalej. To może, no nie wiem, podrzucaj, a w tym czasie właśnie, nie, nie Karol, nie Karol, tylko Zuzia niech podrzuca. Nie wiem, czy tak się da. Zrób zdjęcie, no właśnie. No nie, poszedł z tym talerzykiem, Bóg wie gdzie. To jeszcze raz Zuzia tutaj chodź. Mamy takie zdjęcie, no artystycznie, ale lepiej byłoby przodem. Nie wiem, czy tutaj się uda naszemu Karolowi podejść aż tu. O właśnie, i teraz jakby zrobił zdjęcie. Kurde, strasznie małe to jest. Spróbujemy zrobić tak na, na mamusi rękach, ale to nie wygląda najlepiej. Może sobie kupimy, słuchajcie, zaszalejemy, kupimy lustrzankę czy coś takiego. Często właśnie kiedy pokazuję aparat bądź studio fotograficzne, jest dużo pytań, skąd to mam. Więc słuchajcie, to jest w zajęciach i umiejętnościach. Tutaj wszystkie, kiedy ma się dodatek Witaj w pracy, więc tutaj są różne aparaty, tańsze, droższe, to studio właśnie, o tutaj studio fotograficzne.
Ale aparat bym chciała taki może jednak, hmm, ten jest trochę za drogi. Może ten cyfrowy. Nie wiem właściwie, czym to się różni, słuchajcie, czy będą jakieś lepsze zdjęcia, ale już zaszalejmy, stać nas, więc Karolowi wrzucimy do wyposażenia. I Karol teraz zrób zdjęcie, zrób zdjęcie tak po prostu. No i teraz mamy już dużo lepiej, tylko troszkę się włosy, włosy się psują, wchodzą w dziedziusia, ale na zdjęciu i tak nie będzie widać, więc zrobimy sobie takie pamiątkowe zdjęcie, powiesimy na ścianie. No i zobaczcie, tutaj jest jakość normalna, tutaj gdzieś palec, kiepska, tu nam ten gnom wlazł, tu też. I tutaj zobaczcie, więc tylko jedno jest w miarę znośne. Jednak stwierdziłam, że to zdjęcie przywieszę tutaj. Także mówię, taki zwykły pokój. Tutaj już widzicie, rodzice zaszaleli i tutaj już jakieś pierwsze zabaweczki, tablet, bańki, jakiś motylek, nocniczek, klocki i kotek. To się na pewno przyda, ale troszeczkę później, więc zobaczmy, jak tam Karol. Idziesz ćwiczyć. Bardzo, bardzo dobrze. Podoba mi się. Kojarzy mi się z jakąś piosenką Happy Sadu, <laughs> ale może się mylę. Może spróbujmy teraz zrobić to wykonaj serenadę, żeby nasza Zuzia, wiecie, troszeczkę jeszcze miłości. Ja tutaj po prostu uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam rozwijać tę miłość. No czemu nie grasz? Jeszcze raz. E, tutaj wykonaj serenadę. Zobaczcie, jak jest słodko. Mm, uwielbiam, po prostu uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam tę parę. Pięknie, pięknie. Także widzę, że Zuzia bardzo, bardzo flirciarska, słodka serenada, muzyka trafiająca prosto do serca to silny afrodyzjak. Koniec, skończyło się. Czyli teraz Zuzia niech idzie, niech idzie, zmieni wygląd. W tym czasie Karol może jeszcze trochę poćwiczyć. Po ciąży widzę, że bardzo ładnie schudła, także myślę, że nie będziemy jej tutaj na razie, wiecie, no odchudzać, w sensie, żeby nie biegała i w ogóle, bo my, wygląda moim zdaniem super. Tylko tutaj się pojawiłam po to, żeby zmienić jej nazwisko na Maciejak. Karol, no to oczywiście Maciejak i nasza tutaj Emilka Maciejak, córka, ale to na razie nie możemy nic zobaczyć. Tak więc ja tutaj chciałam, żeby Karol poćwiczył, tam jakieś chyba całuski będą, o tak. Chciałam, żeby sobie coś poćwiczył, a Zuzia, co tam będzie znowu? Po całym, myślałam, że znowu jakieś barabara. A Zuzia w tym czasie, słuchajcie, podejmie pracę, ponieważ tak jak obiecałam, Zuzia, słuchasz go? Oglądaj. Chciałam, żeby ona podjęła pracę. Wiecie, że ona uciekała, nie miała za bardzo, o, znajdź pracę, nie miała za bardzo możliwości przebywania z ludźmi, więc teraz bardzo by chciała z ludźmi przebywać i będzie pracowała w szpitalu jako pani doktor.
Więc ja tutaj nawet nie będę, wiecie, się zastanawiała, tylko tak jak obiecałam, będzie to doktor, na razie będzie stażystką szpitalną. No i dobrze, w takim razie sobie pójdziemy do pracy dopiero, dopiero w poniedziałek, a na razie tutaj widzicie nasz bobasek tutaj leży. Tutaj sobie zrobimy automatyczne przełączanie świateł we wszystkich światłach. Leży sobie, także nie, nie będziemy mu razić w oczka. Nasz Karol jak skończy, to może nie, nie drinki, <laughs> nie bierz się za picie, chłopie, tylko zbierz cały plon. Tutaj też zbierzemy plon, no bo wiecie, pieniądze się przydadzą. Troszkę wydałam, słuchajcie, troszkę wydałam, mamy pięć i pół tysiąca. Zuzia słucha, także no, no, no czy to nie jest piękna? Nie jest pięknie. Zuzia, o zobacz, brudna pielucha, zmień brudną pieluszkę. Tutaj sobie może rozpalimy nasz kominek. O tak, tak smutno, że tutaj się nie pali, chociaż wiecie, jakieś takie mam złe przeczucia. Mam nadzieję, że nic tam się nie zapali przez ten kominek. Oby. Rozpalone, pięknie jest. I dalej idzie słuchać, dalej idzie oglądać. Czy nasze słodziaczki chciałyby zajść w kolejną ciążę, czy zrobimy sobie jakiś dzień przerwy? Myślę, że może zrobimy sobie trochę przerwy. Niech na razie poczekamy, aż nasza Emilka będzie, wiecie, większa. Wtedy tutaj ewentualnie przełożymy małego bobaska, a Emilkę przeniesiemy do tego pokoju, także zobaczymy, co to będzie za płeć i w ogóle, wiecie, także na razie niech nasza Emilka doczeka do czasu bycia dzieckiem chodzącym, raczkującym. A my zobaczymy, który ten poziom ma już Karol. Cały czas szósty. Może spróbowalibyśmy tak eksperymentalnie raz pojechać, to może nie zbieraj plonów. Tylko pojedzie sobie sam Karol, Zuzia niech zostanie z Bobaskiem, a Karol pojedzie gdzieś tam do jakiegoś miasta i popróbuje właśnie pograć dla pieniędzy. I przyjechaliśmy do dzielnicy sztuki, ponieważ no, mam nadzieję, że tutaj w dzielnicy sztuki ktoś doceni. Bardzo bym chciała właśnie tutaj na tym stanowisku grać, ale chyba to stanowisko to musimy mieć po prostu kupione, no sama nie wiem. Może tutaj spróbujemy podejść, podejdź tutaj Karol. Tam widzę, że grałeś, ale podejdź może tu bliżej, może tu będzie się ktoś bardziej zbliżał. I z tego co pamiętam, ktoś mi pisał, żebym klikała y, o jakimś koncercie, ale tutaj żadnego koncertu nie widzę. Też wyjął, wyjął swoją gitarę. No ciekawa jestem, czy to by się zwróciło, gdybym ja to kupiła. Czy ktoś nam coś wrzuci. Słabo pewnie, kiedy nie ma tutaj, wiecie, żadnego tego koncertowania. Ale powiem wam, że gra naprawdę ślicznie. Naprawdę mi się podoba. Już, już naprawdę dużo umie. Tutaj ktoś idzie. Czy ktoś nam coś wrzuci?
Ah.
A, tak! Dzięki, babeczko! Zaraz jej podziękujemy tutaj. Przyjazne powitanie.
<laughs> So so.
Dzięki!
Dag dag.
Cieszę się. To jeszcze spróbujemy coś. Zagraj utwór, ballada, deszcz Eli.
Kubara Zakuni. George Rinka.
Wiem, że robimy jej świńską konkurencję, no ale... O, ona dostała, my nie dostaliśmy teraz. Trochę się od niej odsunęłam, bo nas zagłuszała. No na razie nikt do nas nie podchodzi, ale się nie poddaje. Idzie jakaś kobitka. Jest! Dostaliśmy napiwek. Cieszę się bardzo. Trochę niewdzięczna ta praca, wiecie. Stać i grać, nie wiadomo, czy ktoś coś wrzuci, ale fajnie, że ktoś wrzucił. Już dwa razy dostaliśmy. No słuchajcie, to się tutaj zwolniło. Yy, muzykuj na gitarze, tak, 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 tak. Zobaczymy, czy ktoś będzie tutaj do nas podchodził, kiedy będziemy grać na tym. No nie, tutaj w ogóle nie podszedł, ktoś nam już zdążył zająć, ale chamstwo. Bardzo mi się podoba ta piosenka i to będzie chyba moja ulubiona piosenka na gitarze. Naprawdę fajnie brzmi. I czemu ludzie nie płacą? <laughs> Płaćcie. Dobra, nic już więcej mu się nie udało. Chce mu się bardzo siku, bo my jesteśmy generalnie w galerii, więc zobaczymy, czy nam się uda tutaj dobiec do jakiejś łazienki. Dobra, ostatnia próba, słuchajcie, jeszcze raz tutaj gramy. Jest już trzynasta, więc za cały dzień, nie no nie cały dzień, gdzieś tak chyba o ósmej wyruszyliśmy, tak? Zarobiliśmy dwadzieścia cztery simolony. Słabo, trochę słabo, trzeba to przyznać. Nie wiem, czy kiedy będzie lepszy, będą lepsze napiwki, nie mam pojęcia. Dobra, ostatnia piosenka. Nikt do nas nie podchodzi. O, tamta kobitka nie chciała wyjść? Chyba nie. No to dobra, Karol, wracaj do domu. To trochę widzę, że takie muzykowanie uliczne mało opłacalne. Jesteśmy już tutaj na naszym domku. Zuzia zbiera plony. Karol wreszcie poszedł się wyspać, także śpi sobie w sypialni. A nasza mała Emilka, ale mnie wkurzają te nóżki, powiem wam, już miałam z tym spokój i znowu to do mnie wróciło. To jest po prostu uff, ale mam nadzieję, że tak bardzo wam to nie przeszkadza. Ja się już przyzwyczaiłam, ale wiem, że to może niektórych denerwować. Także tutaj mamy nóżki, <laughs> nóżki naszej Emilki, leży grzecznie, spokojnie. Także super. Zuzia, już damy jej pozbierać i sprzedam to, co mamy. Chyba to już wszystko, bo widzę, że zaczęła gadać do rośliny, więc sprzedamy sobie to, słuchajcie, żeby zobaczyć, ile będziemy mieć hajsów. No i kończymy odcinek z kwotą sześć tysięcy dwadzieścia jeden simolonów. Myślę, że to i tak nie jest źle. Zuzia niedługo rozpocznie pracę, także będzie też przynosiła jakieś tam, wiecie, dochody do domu. A ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jeżeli tak, proszę dajcie kciuka w górę, bo ostatnio YouTube strasznie, strasznie tnie zasięgi i kiedy jest mało łapek w górę, bądź nawet i w dół, to po prostu film się mało razy wyświetla i prawdopodobnie nie widzicie go też w subskrypcjach. Także dajcie kciuka w górę bądź w dół, w zależności czy odcinek się Wam podobał, czy nie. Ja się naprawdę nie obrażę.
I dziękuję Wam serdecznie za oglądanie jeszcze raz. Mam taką prośbę w sumie, bo jestem właśnie bardzo ciekawa, jak to jest teraz, bo wiem, że coś się na YouTubie zmieniło, więc jeżeli pokazał Wam się filmik w subskrypcjach bądź powiadomieniach, to napiszcie mi pod dzisiejszym pod dzisiejszym filmem w komentarzu, czy po prostu musieliście wejść na mój kanał i zobaczyliście, że jest jakiś nowy film, bo wiem, że kilka osób się do mnie zwracało z taką uwagą, że się po prostu filmy w subskrypcjach nie pokazują, więc jestem ciekawa, jak to rzeczywiście jest. Także to tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia i cześć!